Księżyc Ziemi jest nadal jedynym obcym ciałem niebieskim, na którym ludzkość kiedykolwiek postawiła stopę. Jak dobrze wiadomo, amerykańscy astronauci Neil Armstrong i Edwin Buzz Aldrin mieli uwiecznić się w podręcznikach historii na zawsze w 1969 roku, kiedy z powodzeniem przeprowadzili pierwsze załogowe lądowanie na Księżycu. Ponieważ jedyny naturalny satelita Ziemi znajduje się dość blisko swojej macierzystej planety, jest, co zrozumiałe, obiektem astronomicznym najlepiej zbadanym do tej pory. Nie oznacza to jednak, że rozwiązaliśmy już wszystkie tajemnice otaczające tego fascynującego satelitę. Nowe odkrycia dotyczące Księżyca Ziemi, które są wielokrotnie odnotowywane przez ekspertów, regularnie przypominają nam, jak wiele tajemnic stałego towarzysza Ziemi wciąż wymaga rozwikłania. Teraz zdradzimy Wam, na jakie przełomowe odkrycie natknęli się badacze ziemscy w czasie ostatnich badań i jak może to utorować drogę do kolonizacji Księżyca. Chcesz dołączyć do nas w naszej podróży do największych tajemnic Wszechświata? Pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby w przyszłości nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Jeśli podoba Ci się treść naszych postów, daj nam kciuk w górę. Tlen na Księżycu. Ze swoją powierzchnią usianą kraterami i pokrytą pyłem, Księżyc niekoniecznie wydaje się przyjaznym dla życia ciałem niebieskim. Niemniej jednak w przeszłości satelita wielokrotnie był przedmiotem zainteresowania naukowego, gdy przyszło do założenia stałej osady na obcym obiekcie astronomicznym. Oczywiście tak wymagające przedsięwzięcie jak założenie bazy księżycowej obarczone jest ekstremalnymi wyzwaniami. Najważniejszym z nich jest problem zapewnienia wystarczających zawodów dla hipotetycznych mieszkańców satelity. Powszechnie wiadomo, że oprócz wody i jedzenia do przeżycia człowiek potrzebuje przede wszystkim jednego – powietrza do oddychania. Z tego powodu naukowcy od dłuższego czasu poszukiwali sposobów i środków, aby zapewnić niezbędną produkcję tlenu na Księżycu. W ten sposób NASA i Australijska Agencja Kosmiczna niedawno zgodziły się wysłać łazik na Księżyc. Bezzałogowy pojazd lądowy ma zbierać próbki skał księżycowych, które mogą dostarczać tlenu do oddychania. Chociaż naturalny satelita naszej niebieskiej planety również ma naturalną powłokę ochronną, jest ona bardzo cienka i składa się głównie z helu, argonu, neonu i wodoru. W konsekwencji ta warstwa otaczająca ciało niebieskie, która ściśle mówiąc nie jest atmosferą, ale egzosferą, nie jest mieszaniną gazów, która mogłaby służyć jako powietrze do oddychania dla ludzi lub innych żywych istot. Wbrew pierwszemu założeniu nie oznacza to, że na Księżycu nie ma tlenu. W rzeczywistości ciało niebieskie jest domem dla dużych ilości tego pierwiastka chemicznego. Po prostu nie ma go tam w gazowym stanie skupienia. Tlen na Księżycu jest uwięziony w regolicie, warstwie drobnych cząsteczek pyłu i skałach, które nadają mu charakterystyczny wygląd.
Zakładając, że uda nam się rozpuścić pierwiastek chemiczny z regolitu, czy odpowiednia ilość tlenu wystarczyłaby do trwałego osiedlenia się człowieka na Księżycu? Odsysanie powietrza do oddychania. Zasadniczo tlen znajduje się w wielu różnych minerałach glebowych i faktycznie Księżyc składa się również w dużej mierze z tych skał, które również znajdujemy na naszej niebieskiej planecie. Nawet jeśli na satelicie większa część materiału pochodzi pierwotnie z meteorytów. To minerały, takie jak tlenki żelaza i magnezu, kwas krzemowy i glin, dominują w składzie materiałowym powierzchni Księżyca. Wszystkie te minerały zawierają również tlen, jednak nie w postaci, która mogłaby wypełnić nasze płuca powietrzem niezbędnym do oddychania. Ponadto te minerały występują na satelicie Ziemi w najbardziej zmiennych rozmiarach i formach. Oprócz większych skał są to również żwiry i mikroskopijne drobne cząstki pyłu. Co odpowiada za skład regolitu? Niezliczone uderzenia meteorytów w powierzchnię Księżyca. Pociski astronomiczne mogą zderzać się z zewnętrzną powierzchnią ciała niebieskiego praktycznie bez kontroli, dosłownie rozbijając skałę skorupy na proch. W czasie tych zderzeń na powierzchni Księżyca wielokrotnie pojawiają się również domieszki innych materiałów wnoszonych do satelity przez meteoryty. Najważniejsze jest to, że w pierwotnej skale Księżyca występuje szeroka gama minerałów niezawartych w tej formie. Regolit Księżyca zawiera około 45% tlenu. Jak już jednak wspomniano, tlen jest chemicznie związany z odpowiednimi minerałami. Dlatego do rozbicia tych silnych związków potrzebna jest pewna ilość energii. Rozważmy przykład elektrolizy. To proces chemiczny, w którym prąd elektryczny wymusza tak zwaną reakcję redoks. To z kolei odnosi się do reakcji, w której zachodzi przeniesienie elektronów, co ostatecznie zmienia stany utlenienia atomów. Elektrolizę wykorzystuje się m.in. do otrzymywania aluminium, chloru, wodoru i sody kaustycznej. W trakcie ekstrakcji aluminium jako produkt uboczny powstaje tlen. Gdyby taki proces został teraz zastosowany do użytku przez ludzi na Księżycu, sytuacja byłaby dokładnie odwrotna. Tutaj tlen byłby głównym produktem, a powstałe produkty uboczne byłyby niczym więcej niż potencjalnie użytecznym dodatkiem. I chociaż znamy już podstawy tego procesu chemicznego, towarzyszy mu poważna komplikacja. Jest niezwykle energochłonny. Aby proces produkcji tlenu na Księżycu był zrównoważony, należałoby wykorzystać energię słoneczną lub inne źródła energii naturalnie występujące na satelicie. Nie można jednak pominąć logistycznego i przemysłowego wysiłku związanego z tak ambitnym przedsięwzięciem.
Pierwszym krokiem jest upłynnienie stałych tlenków metali. Zazwyczaj osiąga się to przez dodanie ciepła, rozpuszczalników lub elektrolitów. Na naszej niebieskiej ojczystej planecie można to zrobić stosunkowo łatwo, w końcu mamy tu odpowiednie technologie. Jednak przetransportowanie ich na Księżyc, a następnie wytworzenie wystarczającej ilości energii, aby mogły działać, jest ogromnym wyzwaniem. Niedawno belgijska firma Space Application Services ogłosiła plany opracowania trzech nowych eksperymentalnych reaktorów, które usprawnią proces produkcji tlenu przez elektrolizę. W ten sposób grupa zamierza udostępnić odpowiednią technologię stałemu towarzyszowi Ziemi do 2025 roku w ramach misji ISRU-ESA. Ile powietrza do oddychania może dostarczyć Księżyc? Załóżmy, że wysiłki ekspertów zakończą się sukcesem i uda im się opracować efektywny proces ekstrakcji tlenu wraz z niezbędnym, zrównoważonym źródłem energii na Księżycu. Jednak nawet w obliczu tego optymistycznego toku myślenia, taki naukowy kamień milowy wciąż prowadzi do zasadniczego pytania. Czy możliwe byłoby wytworzenie na Księżycu wystarczającej ilości powietrza do oddychania, aby zapewnić założenie tam dużej, trwałej kolonii? Oczywiście, naukowcy poświęcili już swoją uwagę temu fundamentalnemu zagadnieniu. Jeśli pominiemy wtrącenia tlenu, które kryją się w głębszych warstwach skalnych Księżyca i skierujemy naszą uwagę tylko na najwyższe warstwy powierzchni regolitu, można w związku z tym dokonać pewnych szacunków. Każdy metr sześcienny regolitu księżycowego zawiera średnio 1,4 tony minerałów. Jeśli przypomnimy sobie w tym momencie, że zawartość tlenu w tych minerałach wynosi 45%, możemy wywnioskować, że 1 metr sześcienny regolitu zawiera 630 kg tlenu. Według oficjalnych danych ekspertów dorosły człowiek potrzebuje około 800 gramów tlenu dziennie, aby przeżyć. Mając 630 kg powietrza do oddychania, jedna osoba mogłaby przeżyć na satelicie Ziemi około 2 lat. Załóżmy, że średnia głębokość regolitu księżycowego wynosi 10 metrów. Zakładając, że faktycznie udało nam się wydobyć 100% zawartych w nim złóż tlenu, oznaczałoby to, że samo najwyżej 10 metrów powierzchni Księżyca zawiera wystarczającą ilość tlenu, aby zapewnić co najmniej 8 miliardom ludzi powietrze, którego potrzebują do oddychania na ponad 100 tysięcy lat. Możliwe miejsca kolonizacji. Gdy tylko zapewniony jest dopływ tlenu, pojawia się pytanie, które miejsca na Księżycu byłyby odpowiednie do założenia ludzkiej kolonii. Ogólnie rzecz biorąc, wymienia się trzy obszary: regiony polarne, płaszczyznę równikową i tylną stronę Księżyca. Na biegunach satelity znajdują się miejsca narażone na niemal stałe padanie światła. Ze względu na tę cechę odpowiadające im obszary były w dawnych czasach nazywane górami wiecznego światła. Słońce mogłoby tam być wykorzystywane jako stałe źródło energii, mowa w szczególności o kraterze Shackletona. Oprócz tego, że niektóre szczyty na krawędzi krateru są skąpane w stałym nasłonecznieniu, istnieje potencjalny lód wodny, który mógłby zostać wykorzystany przez kolonię.
Z kolei te obszary, które rozciągają się wzdłuż równika księżycowego, charakteryzują się stosunkowo łatwą dostępnością. Ze względu na bardziej stromy kąt padania wiatru słonecznego istnieje tam wyższe stężenie helu 3, co z kolei ułatwia dotarcie do odpowiednich regionów, ponieważ do startu i lądowania nie jest wymagana orbita polarna. Tutaj jest to czysta gamma, tak zwany wir, który może być lokalizacją bazy Księżyca. Obszar ten posiada znaczne pole magnetyczne, które osłabia intensywność napływającego wiatru słonecznego. Ale także legendarna ciemna strona satelity, która wbrew uporczywym błędom nie pogrąża się w permanentnej ciemności, ale po prostu przechodzi przez poszczególne fazy Księżyca na odwrót, może być odpowiednia do zasiedlenia ziemskiego satelity. Druga strona ciała niebieskiego naturalnie zapewnia dobrą ochronę przed sygnałami radiowymi pochodzącymi z naszej niebieskiej planety. Teoretycznie działanie radioteleskopów po drugiej stronie Księżyca mogło zatem przebiegać bez żadnych znaczących czynników zakłócających. W tym przypadku jednak komunikacja ze stacjami naziemnymi musiałaby być obsługiwana przez skomplikowaną konstelację satelitów. Czekamy na Twoją opinię. Co sądzisz o zaopatrzeniu w tlen ziemskiego satelity i potencjalnej kolonizacji Księżyca? Jesteśmy ciekawi Waszych komentarzy. Sprawdź również inne ekscytujące filmy na naszym kanale, które umieściliśmy dla Ciebie w napisach końcowych. Dzięki za zainteresowanie. Uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.